Cześć, dzień dobry, tam już w kolejnym odcinku, tym razem zagramy sobie w Jackpot Clicker i będę otwierał wasze skrzyneczki, tak właśnie, więc przechodzę już do odcinka, dorobiłem się trochę znowu skinów, a więc otwieram wasze skrzynki. Mam 100 milionów na to, albo dobra, 50 milionów, do 50. I zaraz tutaj zobaczę, bo tutaj miałem na YouTubie wasze skrzynki. No, tylko parę ich będzie niestety. Dobra, więc tutaj... Dobra, to najpierw 951. Okej, to 951 leci. Dobra, no fajna skrzynka, naprawdę. Otworzę sobie ją parę razy. Dobra, z 5 razy ją otworzę. No, kosa na start. Nie profituję skrzynki niestety, ale kosa na start to dobrze nawet. To są prawie same Crimson Weby, więc fajnie. Fajnie naprawdę zrobiłeś tą skrzynkę. No, podoba mi się nawet, więc chyba ją będę częściej otwierał, bo tu jest dobry profit nawet jak dropną Shadow Daggersy albo Karambity. No i jest Crimson Web M9. I jaki profit? Ile? Milion co 300 tysięcy profitu. Polecam tą skrzynkę 951. Macie w opisie. Polecam. Dobra, jeszcze sobie dwa razy otworzę. I zobaczę, co mi wyleci. O, jest Shadow Daggers, nie miałem ich jeszcze. Dobra, to się liczyło podwójnie, bo dwa skiny się otworzyły, jak widzicie. Dobra, to lecimy z kolejną skrzynką. Czyli wszystkie odpowiedzi. Ok, to 2273. 2273, dobra, zapamiętam chyba jakoś. 2273. I mamy. No, same karambity, tylko 500 tysięcy kosztuje, ale spoko, nie, w sumie mam trochę kasy, więc mogę wydać. I Karambit Lore, tak, na początek jest Karambit Lore, no 500 tysięcy prawie, no mały profit. Dobra, i teraz nowe rękawiczki za 150 tysięcy, no może być. Spoko, dobra, dalej lecimy i mam Karambita Boreal Forest za 100 tysięcy.
O, i te rękawiczki, które trudno zdobyć, to dziękuję Ci za nie. Jeszcze sobie dwie takie otworzę. I Karambit Fade, jej, za milion? No za 300 tysięcy, no ale fajnie nawet. Niedługo zrobię live'a, więc wbijajcie teraz na mój kanał, ciągle prawie. Nie wiem, jakoś tak za tydzień albo dwa będzie live. I mam lore. Dobra, ostatnia skrzynka z tej skrzynki, no <laughs> nie wiem, że tak powiem. Dobra, i leci. I Karambit Crimson Web, tak. Za 200 tysięcy, no nie ma profitu, no ale zawsze coś. Dobra, dalej. Dobra, to tutaj na razie nic nie ma, to ja wracam sobie do komentarzy. <clears throat> Dobra. Otworzysz moją skrzynkę na odcinku? Jasne, że otworzę Necro Builder. Okej, otworzę. Numer 105, no szybki byłeś nawet. 105, numer. Okej, to dwie twoje skrzynki otworzymy i pozdrawiam cię tak ogólnie też. Dam ci tutaj serduszka i łapki w górę i odpiszę. Pozdrawiam, bo właśnie nagrywam. No dobra. Dobra, nie wiem, czy z błędami napisałem, ale ja na to nie patrzę trochę. Dobra, łapkę w górę sobie, dobra. <laughs> Nie, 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 sobie jednak łapkę w górę. Jaki to był numer? 105, okej, dobra, lecimy. 105, dobra. Wow, niezła skrzynka. Możecie ją sobie też otworzyć. I co będzie za pierwszym razem? O, Karambit Lore. Dobry drop. 500 tysięcy prawie. Ucieszyłbym się bardzo z takiego Fade'a albo Dragon Lore'a, ale znowu Karambit Lore, no to jest przepiękny drop też. Factory New byłby lepszy, no ale dobra, nic się nie dzieje, prawie się zwróciło. I Karambit Fade, no proszę, za ile? No za 300 tysięcy. Dobra, nic się nie stało. I mam Karambit Lore za 400 tysięcy. Okej, fajnie jest. I Karambit Crimson Web to jest najdroższy skin w grze. I za 1 500 000! Polecam też tą skrzynkę bardzo.
Tylko szkoda, że 500 tysięcy kosztuje aż. O, i Howl, który chyba nie zwróci skrzynki. No, trochę nie zwraca. Ale jeżeli chodzi o profit, to polecam sobie raz taką otworzyć na jakiś czas i tyle. O, dwie, no prawie 300 tysięcy kosztuje, dobra, ale nie może nawet 300 tysięcy kosztować. Dobra, i znowu Howl, no! Ja tutaj muszę Dragon Lore'a wydropić. Dobra, o, Meduza też może być. Za, no 500 tysięcy, jakoś tak, no 423 właściwie. I Karambit Crimson Web za 400 tysięcy znowu. No i Dragon Lore, jest Dragon Lore, no i udało się, wierzyłem w tą skrzynkę, 1 200 000. Lecimy z kolejną skrzynką. 5303, no okej, spoko IP w ogóle. Czy ID, nie wiem, jak to tam nazwać. 5303, dobra, lecimy. No kosztuje tak mniej więcej tyle, ile pisałeś. Całkiem spoko rzeczy można wygrać. Najdroższe rękawiczki, no to spoko nawet. A już myślałem, że będzie Doji Serpent na początku. Byłoby tak fajnie, nie? No trzeba tą skrzynkę trochę poprawić, ale moim zdaniem się będzie opłacała, jak coś dropnie. No, mały drop jest trochę. No, trochę mały, dobra. Jeżeli chcecie też więcej materiałów takich z otwierania waszych skrzyneczek, to napiszcie w komentarzu i piszcie swoje te kody skrzynek, żebym je mógł otworzyć w ogóle. I nie piszcie daj itemy, daj itemy, bo ja na odcinku, na live jakimś będę dawał itemy. Więc po prostu musicie śledzić mnie i kliknąć subscribe i ten dzwoneczek. I właśnie mi się dźwięk wyłączył. Zobaczę to jeszcze przy tym otwarciu. Tak, dźwięk mi się włączył. Wow, nie ten dźwięk. O, ten. No dobra, tej skrzynki trochę tak nie polecam. To jedziemy z kolejnymi. Ja, ale mi zwolniło strasznie. Ej, ma ktoś M9 Bayonet Lore w Doji Tracku, jaki, dobra. Co zrobić, jak nie mogę stworzyć własnej skrzynki? No trzeba mieć rangę, przyjacielu, i 10 skinów co najmniej. No odpisałem tutaj serduszko, łapka w górę. Dodaj coś skina, bo mam słabe. Ja polecam zrobić małe szanse, wtedy jest w stanie Factory FT, FN chyba chodziło ci. Siema, widzę, że bogaty jesteś, dałbyś jakiegoś skina. Dam ci na live'ie, przyjacielu.
Fajny filmik, dałem suba i lajkuję, dasz kilka skinów, dam na live'ie za tydzień albo dwa, no nie wiem, to będzie tak losowo. Bo ja najpierw wrzucę odcinek taki, że live jutro o 19, wiecie, takie coś, nie? Więc musicie kliknąć tutaj subskrybuj i taki dzwoneczek kliknijcie. Dobra, o tutaj gdzieś mniej więcej teraz jestem. No tutaj. Dasz jakieś kosy, dałbyś 30 milionów, gdzie wpisać te cyfry. A, gdzie wpisać te cyfry, to zaraz ci pokażę. Dobra, gdzie wpisać te cyfry? Otworzę wasze skrzynki, okej, fajnie. Daj parę kos, a ja ci dam rękawiczki, jeżeli się zgadzasz, to nazywam się, no okej, dobra. No, na live ci dam za nic, nie musisz mi nic dawać po prostu. To się wybiera ze swoich skinów, to wiem. O, jest! No, nawet parę, dobra. To 11684. 11684. O, tu jest jakaś mega droga skrzynka. Tego Bowie Knife'a nie mam. I Fade'a też nie mam, więc bym sobie dropnął. I Fade, jest Fade'ik za 300 tysięcy prawie. No, nie prawie, no ale wiecie. I co teraz będzie? I jest Karambit Marble Fade. No w CS-ie chciałbym takiego, każdy by chciał, pewnie jest bardzo piękny. Marmurkowy gradient. Czy jakoś tak to jest, nie wiem. O, najdroższe rękawiczki, chyba najdroższe. Poprawcie mnie w komentarzach, bo ja mam te rękawiczki Factory New za 1 500 000, więc możecie mnie poprawić w komentarzach. I jest Howla za 350 tysięcy. O, myślałem, że Dragon Lore, ale te rękawiczki za 400 tysięcy. Mam pomysł, teraz będę dla was otwierał, to będą skiny na giveawaya, że tak powiem, dla was. Howl za 450 tysięcy. Znowu. I znowu Howl. Wow, twoja skrzynka jest dobra, bo same howle dropią mnie. Jeszcze takie trzy otworzę. Dobra, cztery. No, trochę słaby drop. Dobra, jeszcze jedną i po tej jeszcze jedną i już kończę z tą skrzynką. No, żeby było 1 500 000. No, znowu 400, dobra. Ostatni raz otwieram i kończę z tą skrzynką, bo tu widzę, że nie jest aż taki dobry drop. No i znowu hole, no nie widzicie.
Dobra. A, i te cyfry się wpisuje tutaj, bo jakiś tam, nie wiem, taki. No, nie ma nawet takiego. Dobra, no to dalej, jakie skrzynki. A, dobra, miałem to pokazane, ale dobra. Mam gold 4 i nie mogę. Nie wiem, bo ja miałem globala, więc nie wiem, od której rangi w sumie to jest. Polecam skrzynkę. Dobra, zobaczę ją. 4806, ok. <clears throat> No, trochę jestem przychorowany, nie wiem. Jak to było? 4806, 4806, chyba jakoś tak, dobra. O, no i tutaj mi się ta skrzynka podoba. Cena jakaś taka wyregulowana. No i skiny też są takie spoko, fajne, nie? W sumie rzadko się tu chyba przegrywa na tej skrzynce. No, Case Harden, no wiecie, nie za dobry drop, 80 tysięcy, czyli tak 80 euro w CS-ie, na Steamie. Karambi, Falcon Knife Fade za 90 tysięcy, no trzeba trochę zmienić te procenty, bo no nie wiem. No, 400 tysięcy. Ktoś mnie prosił, żebym zrobił skrzynkę z lorami, to zrobię, żeby była tania i żeby był lore jakiś, to zrobię Karambita lore, albo tego M9 Bayoneta, albo M9 Bayoneta, nie wiem. Uuu, to był dobry drop, ja jeszcze takie trzy skrzynki otworzę, dobra, jeszcze dwie. O, lore, lore, zatrzymaj się. Jest lorek, choćbym wolał Fade'a, dobra, jeszcze jedną po tej. No i mam Bloodhound Gloves Bronze za milion prawie, no dobra bardzo skrzynka, polecam ją. I lecimy dalej i mamy rękawiczki, Diamond Back. Nie wiem, czekajcie, jak to jest Diamond Back? No dobrze, przeczytałem. I lecimy z kolejnymi skrzynkami. 128, kolega poleca jakiś. To sobie otworzę. 128, dobra. 1, 2, serio. Dobra. 128 jest. O! To jest bardzo dobra skrzynka. Dużo procent jest na to. No 25 tylko na inne przedmioty jest 75 chyba. Tak, 75 jest na inne przedmioty. 100 tysięcy. Coś czuję, że mi wypadnie za pierwszym razem. No niestety nie, ale było bardzo blisko, no. Dobra, lecimy z kolejnymi skrzynkami.
No i nic. Mac 10 Doji Hat. No to nie jest za dobry drop, że tak powiem. Nie jest bardzo fajnym dropem. No Desert Eagle, Doji Naga. No też nie jest za fajnym dropem, ale wolałbym tego Karambita Black Laminate'a, który chyba nie dropnie mi tu w ciągu dwóch skrzynek, które teraz otworzę. Dobra, trzech. No jakby był drop, no jakby... O, ale... O tak, no. Mogłem tak na początku powiedzieć. Dobra, lecimy z kolejnymi skrzynkami. Ten materiał już 15 minut trwa, o ja. Dobra, 10 wymian, pierwszy, dzięki. Co? Nie zrozumiałem, o co tu, czemu napisałem ja tu dzięki. A, że pierwszy, dobra, już rozumiem, już rozumiem. No to chyba na tyle z waszymi skrzynkami. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jesteś nowy i ten dzwoneczek, bo niedługo będzie live i będę rozdawał przedmioty w Jackpot Clickerze. Komentarz mały, IP swojej skrzynki i trzymajcie się, cześć!